Fajny taki fioletowy, spaczony zajonc. Taki duży, syndykalistyczny, rozlewający się zajonc. Taka perska, wataszkowa, imperialistyczna hegemonia zniszczenia światów i rozprzestrzenienia wiecznego łogienka. Ławę ja, shalom, salam alejkum, jak to mawiają w naszej zoroastriańskiej Persji. Łapki w górę, soczyste komentarze. Kontynuujemy nasze perskie podboje, skoro wam się seria podoba. Mi się dobrze gra, więc jak wam się seria nie będzie podobała, to się na streamie dokończy. Także tak czy siak Persja wielka będzie. Dzisiaj w planach klasycznie kebabiki na słodko-kwaśno i Indie na ostro po seczuańsku, także lecimy. Jedna rzecz jest taka, że musimy w Bizancjum zoroastrianizm. Oni troszeczkę się obrażą, nawet nie tak bardzo, ale zrobimy zoroastriańskie Bizancjum. Raz, żeby jeszcze bardziej ich upokorzyć jako Persowie, to mamy niechęć do Bizancjum. A dwa, że tutaj jest kwestior, który wymaga 15 znanych frakcji przeszło na zoroastrianizm, więc sobie troszeczkę to przyspieszymy. A druga rzecz jest taka, że zdałem sobie sprawę, pamiętacie, w poprzednim odcinku był event, że tam podbijaliśmy sztucznie ceny tego Silku, Dice'ów i Clothów i jakbyśmy to skombili z tą decyzją, to moglibyśmy chyba jeszcze bardziej podbić ceny, tylko do tego musielibyśmy wysłać... Do tego musielibyśmy wysłać poselstwo do Chin i wybudować tam nieszczęsną handlówkę. Słuchaj, ja nie chcę z tobą sojuszu, ja po prostu robię kwestiora, tak? Ja po prostu robię kwestiora. I te moje wojny, te twoje wojny tak średnio nas interesują, co ty tam robisz, ale spoko, no dobra, odpowiedzieć odpowiemy, bo musimy. Ale jakoś za bardzo angażować się w ten konflikt nie będziemy. Co więcej, będziemy dalej sobie armię szkolić. Dobra, Royal Marriage i tym Royal Marriage'em dalej nie możemy zrobić. 150 relacji, mamy 150 relacji. Posiadasz, one of the following must be true, Pekin, Beijing i Canton. Chińska niebiesko-biała porcelana. Improve Relations plus 20, Trade Efficiency plus 15 i dostaniemy jeden deep poincik. Szkoda, bo on ma 68 lat. Może on w międzyczasie mu się przewróci, to ten Dariusz Safaid by dostał jeden deep poincik i byłoby 4-4-5. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Możemy wymusić abdykację? Nie możemy, kiedy jest w trakcie wojny jesteśmy. A gdybyśmy ciebie przypadkiem zmobilizowali do armii? O, ale ty, gigachat generał z ciebie. Może jeszcze zdąży się wywrócić podczas tego eventu, nie klikamy. Do końca gry Infantry Combat Ability plus 10. Jej, to będzie przywilej czy nie? Tak, to jest przywilej, dawaj. I możemy go załadować dla Asfaranów. 8 przywilei, rozumiesz? 8 przywilei. A i tam 100 influenza. Ile to jest buścików, rozumiesz? Oni nam dają 20 Cavalry Combat Ability? Nie, 10 Force Limit, Fraction. Nie wiem, to jest za dużo tego wszystkiego, to jest za dużo, za dużo boostów. Za dużo boostów. Ile mamy Infantry Combat Ability? Mamy 11.
Byśmy wzięli Quality, Innovative, to były kolejne boosty. Nie wiem, czy byśmy przebili Szwecję, chyba nie. Dwóch nowych generałów, VX, spoko. <laughs> Przynajmniej 6 w szoku, ale Mivels to jest 6-6 w fajerze i szoku. To jest chyba dobry generał. Wydaje mi się, że to jest dobry generał i go wrzuciłem do tej naszej najlepszej spoconej armii. Trud z Osmanim się skończył, więc tak, żeby zaatakować Osmaniego, musimy znaleźć wojnę, gdzie Polska by chciała pomóc. I wojną, gdzie Polska chciałaby pomóc, jest wojna z Cyrkazją. Wezwiemy sobie Rosję osobno. Rosyjska Brazylia, co? Co tam się wydarzyło? <laughs> Żeby czymś zająć Polaków, ciach, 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 ciach. Tu mamy dwa staczki przygotowane, więc wypowiadamy wojnę Rosji i Cyrkazji tylko po to. No tutaj przy okazji sobie granice na północy przez Kaukaz wyrównamy. Żeby Polaków czymś zająć, Polaków, a przy okazji poklepać ruskich po plecach i od razu bunty wybuchły. Trudno, jest jak jest. I zaraz wypowiadamy kolejną wojnę Osmaniemu. I teraz będziemy mogli Polaków wezwać do wojny z Osmanem. Rozumiesz? Ale oni go gwarantują i wezwiemy go do wojny z Osmanem. Rozumiesz? Rozumiesz. Zobaczmy, jak wygląda nasza armia w porównaniu do armii osmańskiej. Generał Mivels z -1 na wzgórzach. 120, 115, 6, 0, 4, 2, 2, 3, 2, 4. Masakriren. Szkoda, że nie było większych sił, a tu był w ogóle stack wiping. O, jak pięknie. Oblegamy Konstantynopol. Plan jest taki, że weźmiemy to i musimy zabrać Konstantynopol, a resztę uwalimy w Byzancjum. No i teraz chłop umarł, rozumiesz? Teraz mu się umarło i stabilka aż spadła. Dariusz II Safafafafafait, a następca jest 316. Nie no, 316 to aż tak bardzo się nie pogrążajmy. No co to jest 316? Także może go tam sobie swobodnie przelosować. Konstantynopole padły po 169 dniach oblężenia. Chłop ma 4 siege'a, ale nie blokowaliśmy sobie morza. No dobra, no to może faktycznie. Ale tyle artylerii tu naładowane, ho ho. Ile oni dwortów mają na północy? A Krym po 100 dniach się poddał. No proszę, można, można. Prowadzimy obecnie dwie wojny. Maroko, nawet z Brazylią walczymy, gdzieś tam etiopski Adale, Bałkany, Osmani, Węgry, Rosja. Całkiem sporawa wojna na trzech kontynentach. Totalen Krieg trwa, a właściwie na czterech kontynentach. I nasze staczki biegają, oblegają Osmanów, stack wipe'ują, tak w skrócie. Spróbujemy na szybko wypisować Węgry i Adal, żeby nie tracić czasu na obleganie, żeby nasi sojusznicy tam tego nie biegali, nie oblegali, tylko potrzebujemy dyplomatów. Już możesz sobie wracać na północ tymi dwoma staczkami, pójdziemy do Maroka. Every country with at least 5% trade power in Indian trade not receive even the coins of Ersharhar. Gain 4 years worth of trade income. Aha! Wow! Prawie 11 tysięcy dostaliśmy, rozumiecie? Z Indii za te kraje, które tam handlują.
Wow. No i fajnie. O, instytucję mogę przyjąć. 5000? W sumie. A musimy przyjmować teczki, czy nie? No teczki by się przydało już przyjąć. Dobra, no to ciach. No to ciach. 5%. A dobra, ciach. Już kliknęło się, to się klikło. Mordziu, dawaj, bo zdobędą forty, dawaj, wbijaj się tam. Proszę stack wiping, żeby nie biegać za tą armią. Proszę soczysty stack wiping. Jest soczysty stack wiping i to mi się podoba. Jest drobny problem natury techniczno-europkowej. Jakie mam przejść? Tu jest fort na wyspie. Od Tunisu go zaanektowaliśmy. I to jest marokańska flota. I my nie możemy się dostać na ten fort, ale też nie możemy przejść dalej, nie możemy go minąć. A ten głównik nie chce dać prawa przemarszu. Czy muszę go zaatakować tylko dlatego, żeby móc przejść dalej? Dobra, problem się sam rozwiązał, boty są takimi amebami, że po prostu nas wpuściły, ale ten tym sposobem mógł nas blokować, bo my nie mamy w ogóle floty i byśmy nie mieli jak się do niego dostać, chyba że tutaj ziu, ktoś by dał nam prawo przemarszu, abyśmy tego jogurta to gurta zaatakowali. Pani Rosjo, mi się wydaje, że Krym je perski. Rozumiesz? Mi się wydaje, że Krym je perski. Krym je perski? No powiedz, że Krym je perski. Po co, co tu robią ruskie mobiki na Krymie? Proszę się wytłumaczyć. No proszę, stack wiping, jaki soczysty. Jaki soczysty stack wiping. Oho, moglibyśmy pobiec i spróbować pomóc Polakom w bitwie o Astrachań. Ale czy musimy? <laughs> Oni swoje robią. My oblegamy forciki, tutaj sobie cyk, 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 Morze Czarne zrobimy. Cyk, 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 tu będzie Bizancjum, tu będzie Persja i tylko jak będzie taki Polsza na tym Morzu Czarnym. Takie nasze wewnętrzne jeziorko, rozumiesz? No nie, Nogaja von Nogaja mi pobili. Nie, panie Nogaju von Nogaju, pan jest zaroastriański, pan musi żyć, rozumiesz? 3, 1, 4. Ameba. Co robimy ze żbiczkiem 3, 1, 4? Otwieramy szeroko okno i wsiu wrzucamy do Zatoki Perskiej. W Zatoce Perskiej pływają rekiny? Chyba nie. Military Technology cost minus 10. No fajnie. Dobra, forcik padł, możemy się rozlewać. 4, 2, 2. No co to jest? Co to jest? Co to za tam paszap? No nazwiemy go Roboszo Dariuszek, bo nie mamy prestiżu, żeby go wyrzucić, ale 4, 2, 2. No ja nie takiej perskiej dynastii, żebym się spodziewał, rozumiesz? Rozumiesz? Ja nie, że tam takiej perskiej dynastii się spodziewał. Tu się buduje, buduje kłeścior. Kolejna bitwa z ruskimi. Nie, to nasza armia jest za silna. Fajnie się gra tą Persją, fajny pomysł, fajne rzeczy, fajne kwestiory, tylko po prostu za dużo, za mocno, za silne. I to większość krajów obecnie ma tak, zwłaszcza tych nowiutkich, świeżutkich, że po prostu są nawet ciekawie zrobione, nawet te drzewka, cele, misje, eventy, rozumiesz, tam jest coś porobione, że da się grać, da się klikać, to sprawia frajdę, radość, tylko że tego jest za silne, za dużo. Rozumiesz? I w tym jest chyba problem. W tym jest chyba problem. My nic nie robiąc, w ogóle nie fokusując się na jakości armii, mamy zbyt silną armię. Taki paradoks życiowy.
No chodź, wbijmy się w to Maroczo. No chodź, wbijmy się w to Maroczo. No chodź. W górach, przez rzekę, w ogóle przez wszystko, rozumiesz? No. A my mamy tą umiejkę odpaloną, że mamy zawsze +1 rzut w kostkach na naszym terytorium, na naszych korach. No co ci biedni Marożeńczycy mogą zrobić, no? Co oni mogą zrobić? Siąść i płakać, rozumiesz? Rozumiesz. Dobra, bo możemy spisować Rosję, bo ona tylko była po to, żeby nam nie przeszkadzała. Zrobimy coś takiego, tutaj cyk, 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 sobie przejście przez Krym ogarniemy, także ciach. Rosja spisowana. Od razu to skoruj, bo to będzie wszystko trzeba korować. Aha, nie możemy korować, bo walczymy z Osmanem, no spoko. Spisujemy Cyrkazję i zostanie tylko wojna z Maroczem i Kebabinim. <gasps> Mamy prestiż za monument, wiecie co to oznacza? Wziu do Zatoki Perskiej. Era absolutyzmu. Czy to oznacza, że nasze centrum reformacji się rozpadło? Tak. W erze absolutyzmu wszystkie centra reformacji znikają. I czy Diśmarsien jest husyckie? <laughs> Husyckie Diśmarsien. Nie wiem, jak to się stało, ale spoko. Szkoda, bo to centrum reformacji tutaj fajnie działało. Nasze zaraz trustiańskie. Generalnie jest też problem, że im więcej podbijamy, tym trudniej nam będzie zrobić jednego kwestiora, bo jeden kwestior wymaga, że albo mamy 0% tolerancji, nieujemną tolerancję, generalnie o to chodzi, na pogan, albo że nie mamy prowincji, które są muzułmańskie. A im więcej podbijamy, tym więcej muzułmańskich prowincji. A żeby tutaj wbić na 0, byśmy musieli kliknąć humanistyczne idee. Humanistyczną ideę by rozwiązali ten problem. Chrześcijanie są heretykami, a muzułmanie są poganami dla nas? Nie. Nie, katolicy też. My nie mamy heretyckich region, dla nas wszyscy są hitenami, poganami. No widzisz. Nowy generał dla perskiej armii, no musimy wyszkolić te jedne staki na maksa. Więc nie wiem, czy nie zrobiłem, że ta armia... O, 5, 5, 2, 2, dobry. Że ta armia po prostu będzie stała i będzie się szkoliła, bo potrzebujemy 40 staków na maksa wyszkolonych? 40 staków? 40 staków na maksa wydrylowanych. Dobra, wiecie co? Żeby seria nie przymulała, już chyba olejemy overextension. Trudno, będziemy chodzić i będziemy tłumić te bunty. Ale to już chyba nie ma co się cackać z jakimś overextension. Będzie overextension, będą bunty, to będziemy chodzić, będziemy je tłumić. W końcu jesteśmy perskim imperium, tak? Tak. Problem jak będą bunty wybuchać na przykład z jednego krańca na drugi, przez trzeci, przez czwarty kraniec imperium. Ale trudno, nie takie rzeczy się rozwiązywało. Nie takie problemy się wygrywało. No to jest niesamowite. 4-3-1. Na początku tak dobrze rzucało władcami. Nawet nic nie trzeba było robić. A teraz zobacz, same ameby. Same ameby się trafiają.
Wyszło drożej, niż się spodziewałem. Bierzemy tutaj kilka prowincji w Anatolii, które zostały. Bierzemy wysepki, żeby była ładna granica i Konstantynopol, bo musimy mieć go dla siebie, do questa. I to jest Tower Extension, jeszcze 140 dukatów. Znaczy 100 Warscora. Także pisowańsko. P, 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 sowańsko. Mamy 180 Overextension. Kłorujemy, wszystko się nawet nie skłorowało. Questior zrobiony, jedna stabilka, pozytywny prestiż, a to oznacza wsiu do Zatoki Perskiej. <laughs> Nie. Oho, dużo buntów. Może my przesadzili trochę, bo ja chciał atakować od razu Delhi, Indię. Jak widzę 60 tysięcy buntowników w Konstantynopolu, to może faktycznie leciutko o, z dziebka żeśmy przesadzili, ale tak tylko lekutko. Wojna o sukcesję brytyjską? O proszę. Wojna o sukcesję brytyjską. Wielka Brytania to będzie w PU z Portugalią. Bo tu duża wojna się kręci w tej Europie. Duża wojna. W sensie Rosja walczy z Europą Zachodnią. <laughs> Rosja walczy z NATO o sukcesję Wielkiej Brytanii. No jest jak jest. O, bunty konstantynopolskie są osmańskie. Osmańskie bunty zostały stłumione. No i co? I żeby seria nie przymulała, to zaraz atakujemy Delhi. Delhi ma jakieś potężne sojusze. Jarkand, Gujarat, Malwa, czyli takie irytujące. Jak Bahamis pomoże, to powinno być szybciutko. No przestań eksplodować, to wszystko są dawne perskie ziemie. Po co ty eksplodujesz? Ty daj się skorować. Dobra, żeby seria nie przymulała Delhi, a Bahamis nie pomoże. Bahamis ma długi, mordzie, ja ci te długi bym spłacił, rozumiesz? Tylko żebyś mi pomógł biegać tych gówniaków szczurów oblegać. Chodź. Ile ty chcesz pieniędzy? Ile chcesz pieniędzy? Gdzie ja mogę ci pożyczki spłacić? Gifciora ci wyślę, co? Send gifcior. Masz, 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 bierz, bierz wszystko, pieniądze. Bierz te perskie srebrniki. Sprzedaj się za perskie srebrniki. Masz ten pieniądz i chodź pomóc. Chodź pomóż, rozumiesz? Dyplomaty potrzebuję. O, teraz pomoże, ale za ziemię. Dobra, wiesz co, ja ci ziemi nie dam, ale cię wezwiemy do wojny. Czemu za ziemię? Co ty taki nagle imperialistyczny się stałeś? Dalej masz 1000. To na co ty zrobiłeś z tym pieniądzem, który ci wysłałem, co? No ty bandyto jeden. Pewnie na tego. Manufakturki sobie pobudowałeś. Bandyto jeden, dobra. Pieniądze dostałeś, także ciesz się, a my idziemy walczyć dalej, bo potrzebujemy więcej overextension. W ogóle przydałoby się zacząć chociaż korować te rzeczy, które korujemy wcześniej. No ale jest jak jest. Totalny Krieg wymusza nas ciągłą wojnę, żeby Saria nie przymulała. Francuzi przybyli na Kaukaz, żeby zespotować naszą armię. Oni nie ścigali armii rosyjskiej, oni przyszli zobaczyć 110, 7-0 moralki, o wyższe moralki od nas. No proszę, proszę. W końcu może będzie jakiś godny przeciwnik z tej Francji.
O nie, spadliśmy poniżej 100 overextension. Trzeba to naprawić. Więcej manpowera. Pół miliona, rozumiesz? I to rośnie, ten manpower rośnie. I jeszcze więcej manpowera będzie. Co możemy rozbudować? Tą nową gruzińską fortecę, nie? Fort Maintenance minus 100, Assault Force Ability minus 75. Kurde, jaki tu festung można zrobić. No dobra, rozbuduj. Pewnie oni to mają jakieś questy, żeby to rozbudowywać szybciej z misji, nie? Ciekawa sprawa. Albo pod Armenię. Armenia teraz też jest chyba grywalna. Tą Abchazją można grać? Chyba, coś takiego. Nie Abchazją, a Karabachem. I zrobić Armenię. Taki większy enzik jak Bizancjum tam masz. Nie, nasz staczek do Siege'a, czemu wy tu 80 tysięcy żbiczków wrzuciliście na tą prowkę? Wy więcej z attrition stracicie niż ja w tej bitwie, rozumiesz? To jest wojna na wyniszczenie. Świętego ognia nie da się wyniszczyć, rozumiesz? Spróbowałeś kiedyś wyniszczyć święty ogień? No nie da się. Wszyscy jesteście skazani na porażkę. Przyjmijcie łogieniek do serduszka. Co my tutaj mamy? Trade efficiency, więcej handel handeli. Pytanie do ekspertów, bo tutaj jest ta reforma, która daje Trade Company Governing Cost i my w sumie żadnych Trade Company nie robiliśmy, ponieważ iż aż esz. Wszystko, co podbijaliśmy, to jest de facto nasza kultura, w sensie ta akceptowalna i w ogóle i wszystko fajnie, więc pytanie, czy... I my takie boosty ciągniemy z tego, więc pytanie, czy przy takich perskich ustawieniach, mechaniczkach i tak dalej, i tak dalej, to co my gramy, czy jest sens robić trade companię, bo my już mogliśmy trade companię z Turcji, z Egiptu, tutaj nawet z Iraku chyba mogliśmy trade companię zrobić. W terytorium, no byśmy musieli odstate'ować. No właśnie, my już tutaj mogliśmy robić trade companię, tylko chyba tutaj nie mogliśmy w tym regionie, tak, tylko w tym naszym irańskim, perskim regionie. Ale Indie to chyba całe będziemy walić trade company, nie? To w sumie daj to do tańszych trade company, to governing capacity trochę oszczędzimy. Bo to jest tak, że terytoria są najtańsze, potem są trade company, a najdroższe w governing capacity są stejciki. No, daj to. Znowu mi się stack w artylerii wdupili, ale na szczęście był staczek normalny obok, odsiecz przybyła. Nie z unrestu, przyda się. No i wrogie wojska zostały pokonane. Dobra, mordziu. Pisowańsko. To nawet nie będzie 100 overextension. Jej, dlaczego nie ma 100 overextension? Ja znowu chciałem przeżyć falę buntów. To jest tylko 93 overextension. Szkandal. Dodajmy te wszystkie prowki do Trade Company. Ciach, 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 ciach. Trade Company dodane. O, indyjskie nasze handele, handeli. I powinniśmy móc zrobić questa. Jak 18? Jeszcze prowincji więcej chcesz? Dobra, trzeba będzie Sindh przyatakować w takim razie. Machwa, Bengal, Janpur. O Jezus, Bengal będzie w tej wojnie. Oj, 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 oj. Znowu wojna na 30 lat oblegania.
Portugalia wygrała tą wojnę o Unię Personalną z Wielką Brytanią. Teraz Wielka Brytania się wyzwala, więc my weźmiemy sobie sojusz z Wielką Brytanią. Wielka Brytania miała dobre relacje chyba zawsze z Iranem, z Persją swego czasu. Wiecie, kompanie handlowe, znaczy te naftowe, handele i w ogóle. Wrzuć tu kupca, transfer trade power, ciach, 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 wy tu jesteście na nawracanko, tutaj nie, ale tutaj tak. Mamy strasznie dużo prowincji. Następne chyba musimy brać religijne idee, żeby to nawrócić. My mamy coraz więcej prowincji, a musimy nawrócić wszystkie muzułmańskie, żeby zrobić drzewko, także... Tak więc, żeby seria nie przymulała, atakujemy pana Mamelucza, który znowu ma milion sojuszników. Niech będzie. Atakujemy pana Mamelucza. Dzień dobry, panie Mameluczu. Oraz żeby seria znowu nie przymulała, to zrobimy jeszcze sobie kolejną wojnę i zaatakujemy Sind z Bengalem, czyli będziemy walczyli z północnymi Indiami. Także dwie wielkie wojny. Rozpocznij kolejną wojenkę, żeby dalej pchać questy i robić misje. Chociaż ten Mameluka for fun atakujemy. For fun imperializm. Medynę powiększymy ją, zaanektujemy. Ta Medyna jest zaraz chrystiańska, tak powolutku się nawraca. Nie wiem, czy nie pozbędziemy się części prowincji. Ej, no jak my się nawrócimy? Za duże. To tego questa na nawracanie to chyba trzeba było zrobić, zanim się... No albo zanim się zaczniemy ekspansję prowadzić, żeby pozbyć się tych muzułmanów. Albo będziemy musieli prędzej czy później brać te humanistyczne, żeby w drugi sposób zrobić tego questiora. Dobra, tak czy siak, seria mam nadzieję, że nie przymula, overextension, znowu nabijemy pewnie 300, także łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się w kolejnym odcinku, cześć, cześć.